Super. Tutaj.
Ty, czemu? Dobra. Musiał. Niech będzie. Niech będzie. No już.
Artur, nie.
Eee. Dzisiaj wyjątkowo, bo...
Czemu ty tu napisałeś LOL? Tata?
Aperanc i ol.
Nie LOL?
Ech.
To jest mały l i duży L.
Chcieliśmy spróbować, czy bez wyrafinowanego sprzętu bushcraftowego da się pójść do lasu, zjeść dobrze obiad, cieszyć się tą naturą. Jesteśmy w tym momencie u moich rodziców w górach, w domu i podkradliśmy babci sporo fajnych rzeczy, co widzieliście. Widelce, nóż kuchenny, e, trochę jedzenia, ziemniaki ugotowane z kuchenki, <laughs> tak. I planujemy sobie zrobić mm, gulasz, fajny gulasz z indyka i posiedzieć chwilę, posiedzieć chwilę w lesie.
Na piwie.
E, myślałem nawet, czy nie pokazać Wam, jak z tym sprzętem, który tu mamy, czyli zobaczcie, myśmy nawet plecaka nie brali, czyli nie potrzeba plecaka, wystarczy skubnąć koc. Każdy na pewno ma w domu koc. E, zabraliśmy też poncho i myślałem, czy nie pokazać Wam takiego awaryjnego schronienia, ale zapomniałem sznurka, a trochę mi się nie chce tutaj orać, bo można by sznurek zrobić z, z korzeni świerka bardzo łatwo. Nie wiem. A może Wam pokażę takie schronienie na zdjęciu, bo kiedyś w Finlandii zostałem zmuszony w zasadzie troszeczkę do nocowania w taki sposób, więc pokażę Wam zdjęcie, jak to wygląda.
U mnie?
O, o. Widzicie teraz? Widzą czy nie widzą, Artur?
Widzę.
Widzą.
Musisz wkleić te...
<laughs> Mam nadzieję, że je znajdę.
Mu musisz wkleić te zdjęcie, bo właśnie zawsze tak robisz, więc...
No. Eee, także tak, wypadliśmy tylko na obiad, ale no, tak jak mówię, bez budżetu, bez e, specjalnych jakichś rzeczy. E, naprawdę można pójść do lasu i świetnie spędzić czas w bushcraftowym stylu, e, nie silić się na nie wiadomo jakie wydatki. Będziemy tu mieli ze sobą tylko jedną rzecz, ponieważ nie chcę tu rozpalać ogniska. E, wyznaczone miejsce na ognisko jest kawałek stąd. Będziemy mieć jedną rzecz, to jest kuchenka alkoholowa, którą kupiłem na giełdzie staroci za dziesięć złotych. Więc budżet dziesięć złotych to nie jest coś, co przerasta. Eee, Dzisiaj, dzisiaj w Żabce, jak się idzie po butelkę wody, to prawie ten budżet się osiąga. I taką nową kuchenkę, omijając giełdy staroci, można kupić za trzydzieści czterdzieści złotych działającą, także nie jest to jakiś wyczyn. Paliwo do niej e, też jest niedrogie. Najlepszy, najlepszy, jakie odkryłem, to mm, biopaliwo do kominków. Ono się fajnie zachowuje, bo nie okapca, nie, nie brudzi naczyń.
Oblałem się po...
No, no i tak, tytułem wstępu. Arturowi się strasznie po-, pomysł spodobał, żeby babci podbierać różne rzeczy z mieszkania i spróbować z tym pójść do lasu i zobaczyć, jak to będzie. Także zapraszamy. Biwak za dziesięć złotych w lesie z dobrym jedzonkiem.
Ob oblałem się alkoholem.
Wyparuję zaraz.
Musisz trzymać ręką. Trudno, jest śliskie. Wytrzesz se w trawę. Ja cię nagrywam. Odwrotnie, nie?
Serio.
Teraz już na płasko to połóż i siekaj. To do gulaszu to może być po prostu w kosteczkę. O.
Dobra. I tak.
Mhm.
Tak?
Mhm.
I to
Możesz posiekać go jeszcze na drobniej.
Mam nadzieję, że ten film fajny. Razem z wodą?
Tak.
Bardzo krzywo. Kukurydza mało.
Próbowałem woreczka od kuchenki użyć jako rękawicy. Nie polecam. Lepiej zabrać babci jeszcze rękawiczki ogrodowe. Pokażę wam jeszcze turbo istotną rzecz na biwakach. Każdy na pewno ma w domu. E, może nie w takim ładnym woreczku, ale naprawdę gorąco polecam zabierać ze sobą.
Szani jakby, Szani jakby to potrzeba. Słuchaj, co zrobić? Sztuczka twojego Niemca. Co? Dobrze, dobrze, weźmy to. Na razie gorąca. Nie smakuje tak jak zawsze. Smakuje totalnie inaczej, bo już każdy obiad w lasie sobie jadłem. Dobra, poprawię, no. Mogę chodzić w... To też nie ruszone, to coraz trzymam.
Taki kawałek chaszczy z mchem się świetnie sprawdza jako gąbka.
Ile razy już to...
I co, Artur? Fajnie?
Tak.
O, bardzo dobre jedzonko. Ja wiem, że to tylko wypad na dwie godziny i w ogóle, ale bardzo często widzę, jak ludzie, którzy pierwszy raz chcą pójść do lasu e, i, i, i oczekują jakichś fenomenalnych rzeczy, że on musi mieć tony sprzętu, że on tam będzie nocował tydzień. Nie, trzeba sobie zacząć od takich wyjść właśnie. Przygotować sobie posiłek, ale nie na ławeczce gdzieś tam w miejscu do tego przeznaczonym, tylko wyjść, posiedzieć w tym lesie po prostu, oswoić się trochę, jest duża szansa, że jakąś zwierzynę zobaczycie, jak będziecie cicho siedzieć. A potem powoli, powoli nocować, czy zostawać coraz dłużej, przejść się też nocą. To są bardzo fajne takie przygody, które, których się nie robi na co dzień i gwarantuję wam, że na początku będziecie się tego bać.
e, gdzieś zostanie na noc pierwszą w lesie, to jest, to, to jeszcze nie spotkałem się z taką osobą, która po prostu sobie pójdzie spać i będzie miała spokój. To, to tak nie działa. To, to jest takie czuwanie, a nie spanie. I dopiero trzecia, czwarta noc człowiek się na tyle przyzwyczaja i oswaja, że zasypia i jest, i jest mu dobrze. Do samego spania, jak wybierzecie się latem, to jest ważne, latem, to naprawdę nie potrzeba żadnego sprzętu. Nie potrzebuje, nie potrzebujecie śpiworów, nie potrzebujecie drogich tarpów yy, i różnych takich rzeczy. Wystarczy sprawdzić pogodę i ze zwykłym kocykiem można się na gałązkach świerkowych położyć i jest naprawdę fajnie. Karimata to już jest luksus absolutny. Także <clears throat> polecam, polecam zacząć od tego po prostu, co macie. Nie generować sobie kosztów specjalnie dużych. Yy, bo to potem jest tak, że nakupicie sprzętu za grube tysiące złotych, bo to nie sztuka. I, yy, i co? I się okaże, że wam się to nie spodoba. Albo nie traficie z tym sprzętem w to, czego potrzebujecie, bo żeby wybrać sobie taki sprzęt, to trzeba naprawdę sporo z takim, z, z, sporo pochodzić po tych lata, lasach i zobaczyć, czego tak naprawdę oczekujecie, co, co wam jest potrzebne.
Taki już jest
Także no, tak jak widzicie, da się to zrobić za przysłowiowe dziesięć złotych, wyjść z domu z tym, co macie normalnie w kuchni, e, gdzieś w szafie, jakiś kawałek poncza. I tak.
O. I tak tą zakrętkę może zrobiliśmy sami.
Do zobaczenia następnym razem. <laughs>
Ja się uduszę.